Heja, z tej strony Alex i zapraszam na seans. Hermiona jest nieco opętana, więc muszę to przeczekać. Chociaż ona, zdaje się, miała tą chyba szczepionkę na to, więc może ją wykorzystam. Eliksir wymiotny. O, Waldek do mnie przyszedł. Co, ty idziesz spać do mojego wyra? No, zresztą i tak mi nie jest potrzebna. Ile ty to jeszcze będziesz odwalać? Dwie godziny. I przez dwie godziny nie możemy nic z tobą tak naprawdę zrobić. A chciałam, żebyś zjadła kwiat paproci. No to to jakoś przeczekam. Uzbrojcie się w cierpliwość. Trzy, dwa, jeden, koniec. No w końcu. Idź oszamaj kwiatka. I co? O, o. <laughs>
Oh. Chonkina. Grasha.
I jak, co masz potem? Ohydna roślina. O, wstała. Bella.
Oh, Singula.
No to jest dość typowe jak na nią.
Quimba.
Ja też mogę go bić? Nie mogę. Waldi, wstawaj, potrzebuję coś od ciebie. O, czekajcie. Ja chcę coś zrobić. Promień zamrażający. To jest to? Bo ja tutaj kupiłam ten, ten miotacz promieni. Kurczę, za dużo mam tej rzeczy tutaj. Ulepsz... O! Tu można kontrolować za, za jego pomocą. Tylko mam promień zamrażający. No to sprawdzimy, jak to działa.
Aha, Zada Cloy.
Oh, oh, Walbish, Walbish.
Aha, w ten sposób.
<laughs> Kimalu.
Obejrzyj. I co o tym myślisz? Ty, ja wiem. W piwnicy była ta odtrutka. Ja nie mam jej przy sobie. Ona została dokładnie tutaj. Więc wypij szczepionkę na infekcję. To się skończy. Skończy się twój koszmar, Hermi. Tylko przydałoby się, żebyś się ubrała chociaż.
New Beam. Shorg.
Hej, nie dosięgnę tego, ale to zrobię w ten sposób. I nie mogę? Nie dosięgnę do niej przez tą stertę rupieci tutaj.
Gabaza. Wes.
Nie mam jak tego zabrać. O nie, no. A myślałam, że już to zakończy moje problemy. Zrobimy jeszcze jedną flaszkę wódki. O, ziemniak. Raz, dwa, trzy.
Torbo, Demaza, Fubim Skooma.
Co on ma na szyi?
Ah, Fazoo.
Supta.
Jakiś medalion? Co to jest?
Shuksa Fazoo.
A, chwila. Zobaczymy, co tam z Waldim. Gdzie on jest? Dalej tu jest zamrożony. Kurczę, ale frajer.
Ooh, Merchie Barana? Sapino. There. Ah!
Kurczę, a tak się napaliłam na to. Jak ją zrobić? Może sama ją wytworzę w jakiś sposób. Szczerze nie mam pojęcia, jak zrobić samemu tą szczepionkę. Teraz szukałam gdzieś na internecie, ale, ale nic nie znalazłam. Za ten czas, jak nam się robi flaszka, zrobimy sobie pączuszki. <gasps> Woła mnie na posiłek. Kto mnie woła? Ej, czekaj, czekaj. Chwila, chwila, chwila. Trzeba zabrać ze sobą pączuszki. A cóż to? Klasyczna babeczka waniliowa tutaj leży? Hmm. Kto cię woła na posiłek? Wszystkich woła. <laughs> Tosty z serem. Kto zrobił? O, jakie to miłe. A Waldi dalej zamrożony, tak? Skoro go tu nie ma. Jest, tutaj. Ej, dlaczego on się zrobił? Dobrze, idziemy odebrać nasz trunek. Jeszcze nie. Co by tu jeszcze pokombinować? Ej, co się stało z Waldim? Czemu on się zrobił taki ciemniejszy po tym promieniu? Gdzie on idzie? Pewnie robić swoje waldkowe zadania. Przyszedł po tą babeczkę. Bez kitu. No widzisz? Chłopie, tobie chce się wszystko naraz. Idźże do tego szaletu. Ja biorę moją pinakoladę. Podejrzany napój. No wiadomo, co to jest. Mam super pomysł. Może głupi, może mądry, nie wiem. Jedziemy na wycieczkę. Gdzie jest ta pajacolandia? Idziemy odwiedzić grób mojego pierwszego syna. Znowu ty. Gdzie ten grób? Dam sobie pauzę i będę szukać. Tu? Nie, to są kamienie zwykłe. Może wejdę w tryb budowania, żeby widzieć granice tej działki. A może nie tu, tylko tam, gdzie faktycznie umarł, w tym miejscu na tym molo. Gdzie to się stało? Tu, widzę go. Tu on jest, w tym dzbanku. No i co ja mam z nim zrobić? Złóż ofiarę, opakuj, schowaj do wyposażenia, ale jestem normalnie średnio inteligentna. Ej, wait a minute.
Yeah.
Jej!
Oh, Neep!
Ups.
Ah!
No dobra.
Howza.
Chciałam tu na koniu podjechać. No już mamy młodego ze sobą. Czy tutaj chciałabym coś jeszcze zrobić? Nawet w ciągu dnia są tutaj straszne pustki.
Konik do mnie leci. Aha, ty nie możesz tego zrobić, będąc w ciąży. Wyślij do domu. Ja pójdę też do domu, bo mamy tam sporo do zrobienia. Więc rzecz pierwsza, chcę się wyprowadzić z nory. Całkowicie. Dlatego biorę Dominikę ze sobą. I czy jest tu coś, co bym chciała zabrać? O, tu jest jakieś jedzonko, też zawinę. Stół sobie schowam w wyposażeniu. I chyba tyle, bo tutaj za bardzo nie ma niczego, na czym by mi tak naprawdę zależało. Dobra, przenosimy rodzinę. Może z powrotem się przeniosę do Ginny, bo wszystko będzie lepsze niż to. Więc może przytulny zakątek? Jedna sypialnia, jedna łazienka. Trochę biednie. Poszukajmy gdzieś indziej. O kurczę, ale dziwne miejsce, w sensie takie ponure. Nie chcę tu mieszkać. Tutaj jest o, egzotycznie. Tu są działeczki, ale na nich nie ma domów. Wiecie co? Chciałabym tych stąd wywalić. Tu są trzy sypialnie i jedna toaleta i mnie by było w sumie na to nawet stać. Tylko jak ich stąd wywalić? A, mogę się do nich wprowadzić? Eksmituj. Niewyposażona. Sprzedaj meble. Hu, hu, ile mam pieniędzy. Dobra, to dam sobie wyposażony dom. Najwyżej coś sprzedam. No, zobaczymy, jak jest w tym domu. Ja totalnie nie wiem, jak on w środku wygląda, więc to będzie takie... No nie wiem, co to będzie. <laughs> Chciałam coś mądrego powiedzieć, ale nie wyszło.
Are you needing some?
Jezus, wystraszyłam się. Tamara mi się szczępi. <laughs> No i mam tutaj tygrysa i on nie chce mi zejść z głowy. Mmm, jakie to mięciutkie, Jezus Maria. No nie zrzucę jej stąd. A on mi się jeszcze schlebkował ten kot. Nie mam serca jej stąd wywalać. W porządku, oglądamy domek. Domek z wierzchu prezentuje się tak. Jego niebywałą zaletą jest to, że jest po prostu parterowy i tutaj nie ma żadnych y, piwnic ani strychów, więc jest super. A tu nawet jest potencjał na zrobienie jakiegoś mini piętra, ale ja nie będę potrzebować takich rzeczy. Y, toaletę i ten garnuszek to jest do usunięcia. Chociaż ciekawe, jak ona będzie z tego korzystać. Nie wiedziałam nigdy, jak Sim z tego korzysta. E, pokoik. O, jaki fajny taki, no jakby to powiedzieć, niby tu nic nie ma, ale... A wygląda, jakby spełniał wszystkie moje potrzeby. Sypialnia też jest niczego sobie. Ładne mebelki, wystrój spoko. Pokój dla bąbelka też jest, to jest na duży plus. No i mini salon. No nie, mi się bardzo podoba. Ale mamy mały problem. Ja nie mam gdzie konia trzymać. A spójrzcie, jaka działka jest mała. Gdzie ja tego parszywko upcham? Ajajajaj, mam go sprzedać? Muszę cię sprzedać, parszywek, bo mi się tu nie mieścisz. Przykro mi, ja mam tyle rzeczy do zrobienia, że będzie ci lepiej z kimś innym. Tak.
Ojej. Koń został sprzedany. Ej, jest tutaj przepięknie. Bardzo mi się podoba. Tylko mały, jest tutaj mały minus w postaci Rona. On mi psuje moją idyllę. Skorzystam z tej toalety, bo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Nigdy jej nie kupowałam takiej, bo wydawała mi się taka nieco dziwna. Tym pokoikiem jestem oczarowana, ja tu będę mieszkać w nim. Tak szybko? Ron, jesteś na mnie obrażony czy coś?
Um, Nibu Fabanor.
Ubarig.
Boże, chłopie, jestem w ciąży nawet nie z tobą, a ty jeszcze chcesz bajerę ze mną?
The Weeful Bar.
Jesteś co najmniej dziwny.
Then.
Dobra. Ej, już tak teraz od razu? A, chciałam się przebrać. No i co to za miejscówka? Prastare ruiny. Wygląda spoko. Laska, jest czternasta, ty się chciałaś ze mną umówić wieczorem. Co ty to odwalasz? Nawet nie mam w co tu się fajnego ubrać. Ta ma fajny outfit, też taki chcę. Ja wyglądam jak ciotka z wesela. Tutaj widziałam, stwórz krąg do seansów spirytystycznych, no to będziemy robić. Co? To mnie kosztowało pięć dolarów? Przywołaj zmarłych.
Orogabash Wakswin. Palingo. Arnarb. Yermish.
Arnar. Ciekawe, co wy na to wszyscy. Patrzcie, siedzą na telefonach, nie?
Palingo.
Co ty chcesz? Hermiona, mam zlecenie w sam raz dla ciebie. W showbiznesie liczy się przede wszystkim to, co myślą na twój temat inni, a twoją reputacją możesz być na ustach całego miasta. Zapomnij o marnowaniu czasu w reklamach. Od razu zrobimy z ciebie gwiazdę seriali komediowych. Ranga pięć. Nie mam czasu na takie bzdury.
Boya Galenk.
Ja wyjdę bogato za mąż. Zaczął się poród? Teraz.
Hibana Yabik. Go in a bosh. Oh, Nubu. Ooh, oh.
Urodź dziecko w szpitalu. Kto idzie ze mną? Oczywiście Malfoy, Harry. No to niech tylko Malfoy ze mną idzie. Może tym razem mi nie ucieknie. Poproś o zostanie chłopakiem.
Fuizak.
Uh, Fuma Yibs. <laughs> Oh.
Oh, Arshko Sniba.
Urbachelif. He's
Istnieje ryzyko, że Hermiona straci swój styl życia szczęśliwej singielki. Jeżeli nie chce, żeby tak się stało, powinna natychmiast spróbować go odbudować. No co, ma chłopaka i narzeczonego na raz.
Well.
Joe.
Pator.
Co za problem?
Bear.
Stań się partnerką w zbrodni.
Big
Tak, chcemy.
Crumit.
Jesteśmy nikczemni.
Ah.
Bahira.
<laughs> Dag dag.
Ah, ah, ha, ha, ha.
Ah. <laughs> Skiba Yamoob.
Neeb.
Wspólnie planować psikusy.
<laughs> Sorbin Nerve.
Super! A ciekawe, co będzie, jak zamrożę lekarza i w sensie nie pomoże mi rodzić? Ej, on polazł sobie znowu.
Huh.
Barumis.
Neeb.
<laughs> Kalemka.
O, o! Czy ty umierasz? O cholerka. Gdzie to się rodzi? Tutaj? Użyj. Och, o nie, zamroziłam typa i on teraz... Odkuj go.
Uh,
Bo mi ona umrze zaraz.
ah, Kalemka.
I teraz może się uda? Nie mogę? Lecz pacjenta? Gdzie ty poszłaś? U, u. Ach, bo ja muszę się w recepcji. No dobra. Musiałam go odmrozić, żeby sobie życie uratować.
Oh.
Może ten typ się coś bardziej podszkolił yy, od ostatniej mojej wizyty. No, lepiej mu idzie. On tu gra w jakąś grę w ogóle. Czekamy na Kida. To chłopiec, no to kurczę. Jak go nazwać teraz? Nazwijmy go James. I to będzie Potter, bo to wiadomo, że to dziecko Pottera.
Oh.
Wow.
Ah.
Ah, Yimbo.
<laughs> Panadayola.
Czemu nad nią cały czas to miga?
Oh.
Coś jest nie halo, wylecz mnie. Wywaliło mnie ze szpitala. O, już mi to nie miga, super. A Kido gdzie jest? Nie wiem, ale się dowiem. Uuu, jaka mroczna kołyska. E, no to oczywiście jak zwykle Ron się będzie nim zajmował, a my sobie coś zjemy. To jest chyba jakiś błąd na tej podłodze. Widzicie to? Czy to tak ma być? Ja mogę to naprawić? Aha, to chyba nie jest do naprawienia. Zjemy sobie coś. Wódka i... <laughs> Śmieszne. Ale ten jest ładniejszy niż ten. A może damy to do ogródka, będzie ładniej wyglądać. Ciebie damy tu, a ciebie damy tu. Gituwa. Wzmocnimy więź z jednym i z drugim, żeby nas odwiedzili dzisiejszego wieczora. Co to za ołtarzyk?
Ah, Vint.
Zostaw kadzidełko. Będziemy mieli pomyślność. Zostaw owoc. Puf. Aha, miałam coś zjeść. To weźmiemy sobie świeże pączuszki tutaj na blacik. No i ronty chamie zbolały.
Benka.
Oh.
Hmm. Nie widzisz, że jem. Ty sobie weźmiesz butelkę.
Wiem co. Mam świetny plan. Zamienimy go w żabę. Tylko potrzebuję się dokształcić trochę. Ćwicz magię. Złośliwą. Zostaw to.
Bring
Co to się stało? To ty? O Boże. Ron się zaraz tym zajmie. I dzieckiem ty też się zajmij, chłopie. Kołysz albo coś. Ej, znowu! Kurczę, niepotrzebnie przyspieszyłam i nie zobaczyłam, czy to ona tutaj nasyfiła, czy kto. Ale chyba ona. To ona. Aha, to ona tak żyga po tym domu. Dobra, już wszystko rozumiem. Ron, czy ty masz coś z głową? Nie po to cię tu wysłałam. Jezu, i ona cedrą zażygała. Otwórz księgę zaklęć i teraz magia złośliwa. Aha, nie mam jeszcze wszystkich zaklęć, bo tu właśnie nie mam tego uprzedmiotowienia. Rabusia i oszpecenie. To Hermiona pójdzie się zająć małym, bo, bo Ron się do tego nie nadaje. Ale przynajmniej sprząta tu. Chociaż nie wiem, czy odkurzanie żygów to jest dobry pomysł. Fuj. O, kto tu przyszedł? No tak, byłeś pierwszy. Zabawy masz mało, towarzystwa masz mało, snu masz mało, więc to oznacza tylko jedno. Że trzeba kogoś tu zaprosić. O, ja mam za domem plażę. Draco śpi. O tej godzinie. Widzę, moje wszystkie problemy się rozwiązały. No przecież szlag mnie trafi z tą klątwą. Jak ja mam zdobyć tą szczepionkę zakichaną? Dobra, pojedziemy do laboratorium, bo może tam odnajdę yy, jakiś sposób na ściągnięcie tej klątwy, bo no nie da się grać. Może będzie tu ktoś i mi pomoże? Zresp się ktoś i mi pomóż. Dojdź sobie porozmawiać z rośliną. Na pewno ci się to spodoba.
Noyospa? Noyospa. <laughs>
Nic się nie dzieje z tą roślinką. Jeszcze trzydzieści sześć minut do pętania. O, dwa punkty mam do rozdania. Czary na odległość chcę. Dobra, już. Zbadaj. No rozkminiaj to, laska. Musi być jakiś sposób.
Huh.
Materiał dowodowy. Programista byłby w stanie to odszyfrować. Och, kurczę. Programowania nie mam. Paczka tajemniczych nasion. No niech zgadnę, ja już wiem, co to jest. To wasze tajemnicze nasiona. Podejrzane, rozmazane zdjęcie. Potrzeba piętnaście części fragmentów materiału, żeby stworzyć tajne akta. A my mamy tylko pięć na razie. Więc to będzie trudniejsze niż myślałam, żeby rozwiązać tą zagadkę Strangerville. No nic tu chyba nie, tak naprawdę już nie zdziałam, więc idziemy do domu. Niech zgadnę, czyżby Ron się nie umie zająć swoim potomkiem? A w sumie to nie jest jego. Poślub Simia o imieniu Harry. Ty poczekaj, ja nie dopuszczam do tego ślubu, bo ja mam w głowie zakończenie. Podobno ty i Draco chodzicie ze sobą. Gratulacje zdobycia nowego chłopaka. No oczywiście. Kurde, szczepionka jest u tej Bellatrix. Dobra, zrobimy tak. Wchodzę osobno do Waldiego i przestawiam tą miksturę na ziemię. Wy macie coś, czego ja chcę. Przybiegnij tu truchtem i będziemy się ratować. Już więcej nie zeżrę tego owocu. Wypij szczepionką. I jak? Jest jakaś różnica? Chyba to działa. Patrzcie się. Chyba może to jest zablokowane, to zainfekowane. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Coś ja jeszcze ważnego chciałam uczynić.
Ah,
Waldek, ty to jesteś dziwny w ogóle. Aha, chciałam sprawdzić, czy uda mi się nauczyć uprzedmiotowienia. O! Chyba mi się uda.
Oh.
Co? What the fuck? Dalej to nie idzie. Ty i te twoje niskie rangi gówniane. Chyba skupienie sprawia, że szybciej się uczę, więc wypijemy eliksir na skupienie teraz. Doskonale. Będziemy eksperymentować. No, przyrządź eliksir, no nie mam składników.
Ah.
Haspa Mego. Yes. Dornius. Limba.
Mam eliksir potrzeb i widzę, że ten paseczek się tutaj ładuje bardzo, bardzo powoli. Oho! Eliksir wymiotów. O, czy ja pójdę z tą na randkę? Oczywiście. Kurczę, tego chciałam, tego pragnęłam. Wiecie, co zrobię? Zadzwonię po Harry'ego i on tutaj przyjdzie na tą parcelę. Sprawdzę, czy się da. I zrobię tak, żeby on zerwał ze mną te zaręczyny. Dobra, zrobimy to, ale w następnym odcinku. Dzięki Ci za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych moich serii, bo za niedługo startuję z nową serią wakacyjną, także będzie na co czekać i nie będzie to związane z żadnym, nie wiem, filmem, serialem czy bohaterami, nie? To będzie moja, po prostu mój pomysł, więc widzimy się niebawem. Cześć!